Pierwszy upał. Plus 39 stopni. Jak oni to przeżyli? Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj przenosimy się do 1921 roku. Co ciekawe, wydarzyło się tam sporo interesujących wydarzeń. 2 styczeń. Stacja radiowa w stanie Pensylwania USA jako pierwsza nadała audycję o treściach religijnych. 21 stycznia kobiety w Szwecji uzyskały prawo wyborcze. 4 lutego w Rydze został podpisany polsko-sowiecki układ o repatriacji zakładników, jeńców cywilnych i wojennych, osób internowanych, uchodźców i emigrantów. Nigdy, moi drodzy, nie został wypełniony. 18 marzec zostaje podpisany traktat pokojowy pomiędzy Polakami i Sowietami. Tam, w tym traktacie, między innymi są zapisy o tym, aby zostali zwolnieni jeńcy wojenni po jednej i po drugiej stronie. Niestety Rosjanie nie wywiązują się, moi kochani, z ani jednego zapisu w tym traktacie. Do 2020 roku żaden <laughs> zapis, moi drodzy, z tego traktatu nie został wykonany. 24 marzec. W Monte Carlo odbyły się pierwsze w historii międzynarodowe zawody lekkoatletyczne kobiet. 5 maja, wyobraźcie sobie, tylko 13 kibiców oglądało mecz piłkarski pomiędzy drużynami Leicester City i Stockport County. Była to najniższa frekwencja w historii rozgrywek piłkarskich dla klubów Anglii i Walii. Moi drodzy, mamy 2020 rok i dzięki wirusowi rozgrywek piłkarskich nie oglądał nikt. 100 lat później, nawet ponad 100, przebiliśmy ten rekord. 8 maj. W Szwecji zniesiono karę śmierci. 19 maj. Kongres Stanów Zjednoczonych przegłosował akt prawny Emergency Quota Act, ustanawiający limit roczny na emigrację z poszczególnych krajów. Wyobrażacie sobie? Amerykanie wymyślają kolejną rzecz, a mianowicie taką, że macie roczny limit na emigrację do innego państwa. Pojedziecie i możecie wrócić. 1 lipiec. W Szanghaju powstała Komunistyczna Partia Chin. I zaczynają się rządy wszystkich potem Mao Tse-tungów i tych wszystkich innych, którzy No i komunizm w Chinach jest do dzisiaj. 18 lipiec. Debiut szczepionki BCG przeciw gruźlicy. Zaczynamy, moi drodzy, leczyć gruźlicę, która dzisiaj też jest groźna, ale da się ją wyleczyć. 27 lipiec. Ogłoszono odkrycie insuliny. Ratunek dla wszystkich chorych na cukrzycę. 11 sierpień. No i powiem, bo się machnęłam. 39 stopni Celsjusza na plusie odnotowano we Wrocławiu. To była największa fala upałów, która nawiedziła Polskę, a także kraje europejskie, że było po 40 stopni ciepła, co na tamte czasy było, słuchajcie, niemożliwością, bo taka normalna temperatura w tamtym świecie to była 25, a tutaj mamy 39 stopni. Ale zanim to nastąpiło, jeszcze 29 lipca, bo nie powiedziałam tego, Adolf Hitler zostaje Führerem w strukturach NSDAP. Pamiętajcie, w strukturach NSDAP, a nie jako Führer Niemiec. To się stanie dopiero paręnaście lat później, ale o tym na pewno Wam opowiem. 7 wrzesień. W Atlantic City w stanie New Jersey po raz pierwszy odbył się konkurs piękności. 10 września otworzono pierwszy odcinek autostrady w Europie. Pierwsza autostrada, moi drodzy, zbudowana w 1921 roku. Budowniczowie tamtego okresu już myśleli o nas ludziach, którzy będą jeździć teraz samochodami. 4 listopad. Premier Japonii Takashi Hara został zasztyletowany na dworcu kolejowym w Tokio. Tak po prostu podeszli do niego i go zabili. 9 listopad. We Włoszech Benito Mussolini zakłada partię o nazwie Narodowa Partia Faszystowska. Swoją drogą Benito Mussolini był idolem Adolfa Hitlera, jeśli tego nie wiedzieliście. Panowie się poznali i nawet rozmawiali ze sobą, ale to nastąpi kilkanaście lat później, o czym na pewno opowiem. 29 grudzień. W Stanach Zjednoczonych wynaleziono wibrafon. Nigdy, słuchajcie, przenigdy nie słyszałam, czym jest wibrafon. Więc sobie pomyślałam, że wy na pewno też tego nie wiecie i zapisałam definicję, co to jest za przedmiot. Perkusyjny instrument muzyczny podobny do dzwonków, zbudowany z metalowych płytek, rur pełniących rolę rezonatorów, tworzących wibrujące dźwięki przy uderzaniu płytek pałeczkami. Wibrafon. Taki instrument. Wymyślili oczywiście, jak zawsze niezmiennie, Amerykanie.
Tak, moi drodzy, prezentował się przegląd najciekawszych wydarzeń w 1921 roku. Jestem bardzo ciekawa, co Was najbardziej z tych wydarzeń zaskoczyło. 40-stopniowy upał, wynalezienie wibrafonu, to, że Rosjanie nie wywiązali się z żadnych z wpisów traktatów pokojowych, to, że mecz oglądało 13 osób, czy to, że Benito Mussolini zakłada partię, na której wzoruje się potem Adolf Hitler, tworząc swoje struktury NSDAP. Jeśli, moi drodzy, coś innego Was zaciekawiło albo czegoś nie wiedzieliście, to oczywiście jak zawsze i niezmiennie zachęcam Was do napisania mi komentarza i podzielenia się ze mną Waszą opinią na ten temat. W tym wideo, moi drodzy, to już jest wszystko, a w kolejnym będziemy się widzieć w 1922 roku. I to też będzie ciekawa podróż po roku pełnym wrażeń. No cóż, w tym wideo, moi drodzy, to już jest wszystko. Do zobaczenia w kolejnym. Na razie. Pa, pa!